Losujemy sobie, kto wygra czternaście złotych. E, tam słabo było z tym, jakieś w ogóle ograniczenie wiekowe wjechało, także wyjeba. Old Kratos, wygrałeś czternaście złotych, zgłoś się na e-mail. Pozdro i zapraszam na film. Witam serdecznie widzów tutaj kochanych, witam serdecznie. Siema, siema, o tej porze każdy sobie wbić z kodu xtony może, jak najbardziej. Wbijajcie, bo coś nie wbijacie z kodu. Lipa. A ja mam dla was taki fajny konkursik. Zobaczcie, jeden konkurs, możemy zobaczyć uczestników. Mało, mało uczestników. No a ten konkurs jest taki o, z dupy, ale tutaj jest konkretny konkurs i mamy tylko jednego uczestnika. A w każdym momencie osoba, która wpłaca z kodem y, xtony, tutaj akurat dwie dyszki minimum, może wygrać taką koskę. Najwyżej wygra tutaj Mike yy, koskę, jeżeli nie, nie chcecie wziąć udziału. Będzie free koska dla Mike'a, no ale to tam mniejsza. E, dobra widzowie, polecam użyć sobie mojego kodu, no bo no, muszę o tym powiedzieć, bo takie są zasady gry werbalnej w Pokémony. Kod xtony, kurde, użyty, elegancki, dwadzieścia złotych, zobacz, jak sobie wpłacasz, to masz darmową skrzynkę, giveawaya i w ogóle super dziesięć procent bonusu i jest naprawdę zajebiście. Wjeżdżasz sobie, kurde, na case batelka, dzisiaj mamy dużo większą kwotę, dwieście pięćdziesiąt trzy złote, mówię, nie będziemy się jebać, kurwa, w tańcu, zobaczymy, czy z większej kwoty coś zrobimy. Rozdzielamy to na pięć dych obecnie i lecimy za pięć dyszek sobie tutaj fajną bitewkę. To zrobimy sobie coś takiego, skrzynki gdzieś po piątce sobie walniemy za pięć złotych, coś takiego. Zobaczmy, jak to wyjdzie, mam czterdzieści dziewięć złotych, dobra, zobaczmy taką bitwę na trzy osoby, e, na razie na początek, bitwa klasyczna, tak jest, lecimy. Czy będzie kosa? Będzie kosa w dzisiejszym filmie? To się okaże, kwota jest solidna, możemy zrobić dużo lepszą kosę. E, albo grubo, albo wcale. Wjeżdżam tutaj na skafander. E, no i co tam widzowie? No zaraz do roboty zapierdalam, no trzeba pracować, trzeba pracować, niedługo wypłata, także będą wysyłane e, tutaj nagrody, na które już mi nie starczyło kasiory, więc spoko. E, więc szykujcie się na y, wpadnięcie nagród i bierzcie udział w konkursach. W miarę ładnie z aktywnością lecicie, coś wyświetlenia się nie zgadzają za bardzo, ale wiecie, wiesz, wiesz o co chodzi, mordo, wiesz o co chodzi, mordo. Ty, jakie skiny lecą, ty. Nieźle. Troll znowu wygrywa. Teraz czy trolla przebijemy? dziewiętnaście złotych, jesteśmy blisko. Jesteśmy blisko z trollem. Troll w szoku jest, troll w szoku jest. Musimy wygrywać, panowie, musimy wygrywać. dwadzieścia dwa złote, dwadzieścia sześć, dawaj teraz U S P K jakiegoś mocnego na rejon. O, to dałeś U S P K mocnego, ty kurwa gnoju jebane w dupę. Chuj ci na ku-, kurwę. siedem dwadzieścia. W ogóle nie mogę tak przeklinać, bo dostałem ograniczenie wiekowe na ostatnim filmie. Wkurzyłem się. Troll z nami wygrał. Troll z nami wygrał. Patrzcie, ja nie mogę być oryginalny na filmach, bo mi dają ograniczenie wiekowe. No kurde, no to są jakieś jaja, panowie. To są jakieś jaja. To są jakieś kurde jaja. Walczą ze mną tutaj na tym YouTubie. Ja nie wiem, widzowie, co z tym, co z takim faktem można zrobić? Co wy na to, widzowie, żeby yy, pojechać rozwalić tego YouTube'a tam, tego, wjechać na rejon i powiedzieć, kasuj to z internetu, chamie oszuście. Coś takiego. Co wy o tym myślicie, widzowie?
Dzisiaj z mojej historii wynika tyle, że kurde, kupiłem zegar ładny sobie do domu, elegancki, taki fajny jakiś zegarek za pięć dyszek normalnie, black, red, white. I zamówiłem sobie yy, łóżko, łóżko, łóżko do, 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 do spania, dupczenia i, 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 i siedzenia i opierdalania się. Więc takie łóżeczko eleganckie wjedzie na rejon yy, za jakiś tam czas. No i będzie git. O, wjechał do nas yy, Kuku Bonito, Kuku Bonito. Kuku Bonito wjechał na rejon, my lecimy z tematem. Kuku Bonito robi nas, robi nas tego. O, trzydzieści złotych, Tony na prowadzeniu. Nie, jednak nie. Tony prawie był na prowadzeniu. Tony przegra tą bitwę. Tony ją przepierdoli. Już to widać. Kurwa, ja pierdolę, no wszystko przegrywam na tym case hugu. Case hug, słaba reklama, słaba reklama. Ustawione, ustawione pewnie, ustawione. YouTuberzy tylko wygrywają, ustawione. No jak widać nie, no jak widać nie. Niestety, nie jest tak łatwo, nie jest tak łatwo. Dobra, za pięć dych robimy kolejną bitwę, tym razem, a dobra, na dwie osoby może będzie tutaj wbijał ten ziomal do naszej bitwy. No, kasa leci jak szalona, a my nie wygrywamy ani jednego groszola. Więc smutno jest, smutno jest. Może skrzynki potwieramy, tak to zrobimy sobie zaraz, jak przegramy bitewkę. Bo czemu nie? Bo, bo tylko gramy tę bitwę, a przecież case'y są jeszcze do otwierania. Dobra, Dexon, Dexon, kibel ma normalnie na awatarze, więc konkretny tutaj awatar, pozdrawiam tutaj użytkownika. O, tak mu zrobimy. Zobaczymy. Ale dymy, ale dymy, ale emocje, panowie, emocje jak na grzybach, emocje jak na grzybach. Ale wjeżdża, ale wjeżdża, znowu wygrywa ze mną, nie no jaja jakieś. Jaja, każdy wygrywa ze mną, nie no to są jaja, to są jaja, panowie, to są jakieś jajca. Wszystkie bitwy przegrane, cztery bitwy przegrane, no przecież to jest jakieś popieprzone. Dobra, lecę w takim razie w case'y. Co my tu mamy? Mamy jakiś case dla nas? To mamy ten, ten w sumie tutaj za dwie dychy. Coś tutaj trafiliśmy konkretnego ostatnio? Nie wiem, otwórzmy go. Otwórzmy demo. Żartuję, demówkę to otwieraj, kurde, na chacie, gościu. Dobra, wjeżdżamy i mamy stonę gold za sześć złotych. Aaaa, ale skin, byku. Konkretny. Konkretny skinek wjechał na rejon. Aaaa! Ale Akacz wjechał na rejon. Ja pierdyle. A W P P A W, tak, o tym marzyłem, byku. O tym właśnie marzyłem. Proszę, daj mi jeszcze taką A W P P A W. Proszę, A W P. Jest, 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 jest. Holy crap and macken. Nie, no, no to jest to, to jest to. To jest życie, kurna. To jest życie. Rogalik z rana, kurna, czy Pikao. czternaście zeta. Lecimy jak burza, lecimy jak burza. Zaraz przekurwimy wszystko i będzie zajebiście. Tak jest, bizonik za dwa sześćdziesiąt. Widzę, szczęście mi dopisuje. Szczęście mi dopisuje dzisiaj. Uuu, bracie. Lecimy dalej. Niezły Black Friday, kurwa, ja pierdolę.
Ale bizon dojebany. Dobra, jeszcze raz spróbujmy. Jeszcze raz spróbujmy. W sumie ostatni raz, bo nie mam sa sary już. Tak jest, ten bizonik. Bizonik do kolekcji. Jest pięknie. Jest fantastiko. Zobaczcie, ile mi pieniążków zostało. Kurwa, ja pierdolę. I tym akcentem y, kończymy ten film. Y, trzy sześćdziesiąt y, wygraliśmy dzisiaj, więc jest pięknie. Pójdę sobie bułkę, kurwa, kupię w Lidlu na promocji. Elo, widzowie!
Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy